Jesteśmy na łowisku w Kobylance, ćwiczenia trzydniowe, tylko dla jednostki ratowniczo-gaśniczych. Chcemy przećwiczyć te właśnie formy ratownictwa, samoratowania, edukacji takiej tak samo, bo nawet też dzisiaj byłem na zajęciach i ten temat poruszałem dla dzieciaków, ponieważ za niedługo mamy ferie. No i mamy do wyboru kilka akwenów, dajmy na to rzekę, staw, jezioro czy lodowisko. No i dzieci już są świadome, że wybieramy lodowisko, jest to najbezpieczniejsze miejsce, jeżeli chodzi o jazdę na łyżwach. W tej chwili warunki mamy sprzyjające, ponieważ jest duży mróz i ta tafla lodu już jest dosyć spora, w granicach 20-30 cm. No i na pewno takim miejscem, gdy już musimy się decydować na wyjście wybrać czy rzekę, czy staw, na pewno ten staw jest bezpieczniejszym miejscem, ponieważ na rzece ta warstwa lodu może być cieńsza i czasami może być to zgubne, szczególnie gdy mamy warstwę śniegu, wtedy nie powinniśmy w ogóle wychodzić na lód. Są takie przestrogi, jeżeli chodzi o wychodzenie i wybór, szczególnie mówię dla dzieci, bo osoby myślę dorosłe już na tyle są świadome, że lód może być kruchy. Nasze dzisiejsze ćwiczenia polegają na właśnie technikach ratownictwa lodowego, czyli właśnie bezpieczeństwa własnego. Tak tutaj widać, ratownicy są zabezpieczeni w specjalne skafandry, w kamizelki, plus oczywiście zabezpieczenie linką. Chcemy to robić w sposób profesjonalny, tak żeby ta nauka też właśnie polegała na tym, że BHP przede wszystkim przy takich działaniach. Wiadomo, że w przypadku sytuacji takiej, gdzie doszłoby do sytuacji takiej kryzysowej, że osoba się topi, no to też będziemy odstępować od tych zasad uznania za bezpiecznie, ale oczywiście z wykorzystaniem sprzętu, który posiadamy. To są sanie lodowe, to mogą być drabiny, to może być deska, na którą możemy tą osobę ewakuować. Pamiętając o tym, że jeżeli osoba wpada ten lód załamał się pod osobą, to może się też załamać pod ratownikiem, czyli też kwestia technika, rozłożenia całego ciała na zasadzie takiej, że nie idziemy, staramy się, żeby te odstępy między osobami też były, jeżeli dwie osoby poruszają się. I pełne bezpieczeństwo. Chcemy to właśnie przećwiczyć z tym sprzętem, który mamy do dyspozycji, czyli z różnym, wykorzystując właśnie różne techniki, jedno, że samoratowania, wydobycia się z tej przelębli bez żadnego sprzętu, bo wiemy, że tak samo poruszając się w warunkach zimowych, jesteśmy ubrani grubo, jesteśmy ubrani w jakąś kurtkę, buty, czyli taka też zasada, jeżeli wpadamy do wody takiej, to powinniśmy te elementy ściągnąć, czyli kurtkę, buty ściągamy, żeby się odciążyć. Staramy się kłaść też na wodzie, żeby w pozycji takiej leżącej, żeby rozłożyć to ciało. Wiemy, że temperatura jest niska temperatura wody i otoczenia spowoduje to, że szybko się wychładzamy. Może dojść do zjawiska hipotermii. 3 minuty przebywania w takiej wodzie jak dzisiaj powoduje już całkowite wychłodzenie organizmu, a doprowadzenie do spadku temperatury poniżej 24 stopni Celsjusza temperatury ciała doprowadza do zatrzymania akcji serca. No i wtedy musimy podjąć resuscytację tej osoby. Bardzo ważne elementy. Kolejna taka też bardzo ważna rzecz, przestroga. Często się zdarza, że idą dwie osoby, jedna osoba wpada, druga chce ratować, no i niestety tonie. Dlaczego? No, popełnia najważniejsze takie błędy, że też wchodzi na lód za tą osobą, podaje rękę, ta osoba wciąga tą osobę do wody i mamy dwie osoby w wodzie i czasem to się kończy, że są to dwie tragedie, a nie jedna. Korzystajmy, możemy urwać jakąś gałąź, możemy dać szalik, żeby też nie zbliżać się blisko tej przerębli, zachować tą bezpieczną odległość, leżąc na tym lodzie, wydobywając tą osobę. Później kolejne czynności, już gdy będziemy tą osobę, powinniśmy ją zabezpieczyć przed utratą ciepła, czy stosujemy jakąś kurtkę, wzywamy pomocy. Pamiętajmy o tym, że już przy prowadzeniu działań powinniśmy wezwać służby ratownicze, które przyjdą na miejsce i tej fachowej pomocy nam udzielą. To są takie bardzo ważne rzeczy, ale najważniejsze, mówię, jeżeli mamy możliwość do wyboru to lodowisko, wybierzmy to lodowisko, a jednak omijajmy takie właśnie naturalne cieki wodne. Teraz jeszcze zima, jest ten mróz dosyć duży, także jest w miarę bezpiecznie. Gorzej jest w porze takiej już wczesnowiosennej, gdzie promienie słońca rozgrzewają ten lód. Wtedy najwięcej jest tragedii, czasami właśnie ta pewność nas gubi, w związku z tym uważajmy, starajmy się myśleć i myślę, że powinno być to takie bezpieczne korzystanie. Także dzisiejsze ćwiczenia mają na celu, że my mamy przećwiczyć, żeby móc tą pomoc w najbardziej profesjonalny sposób nieść dla osób potrzebujących, gdy już taka sytuacja kryzysowa zaistnieje.